Ten podcast może dalej istnieć i się rozwijać dzięki Państwa wsparciu w serwisie patronite kropka p l. Edukacja. Geoedukacja. Ciekawostki geoedukacji. Ile może nam spaść na głowę? Na głowę mogą nam spadać generalnie różne rzeczy, no i może nam spadać woda w różnej postaci. Może to być opad deszczu, mrzawki, śniegu, krupy śnieżnej, krupy lodowej, gradu czy pyłu diamentowego. Dzisiaj porozmawiamy sobie o największych na świecie opadach deszczu. Jeżeli chodzi o deszcz nawalny, czyli mówiąc prościej burzę, to najwyższy zanotowany opad w ciągu minuty wyniósł niecałe cztery centymetry. Mówiąc inaczej, w miejscu, w którym przeprowadzono pomiar, gdyby woda nigdzie nie spływała i nie wsiąkała, po sześćdziesięciu sekundach mielibyśmy warstwę wody o wysokości czterech centymetrów. Czyli tak po kostki. Jeżeli wolicie określenie za pomocą objętości, to jeden milimetr opadu na jeden metr kwadratowy daje nam jeden litr wody. A więc w naszej sytuacji byłoby to czterdzieści litrów wody w ciągu jednej minuty, czyli prawie dwadzieścia sześć półtora litrowych butelek wody. W ciągu pięciu minut najwyższy zanotowany opad wyniósł już nieco ponad dziesięć centymetrów. Bez kaloszy ciężko się wtedy obejść. Tyle wody na jednym metrze kwadratowym spokojnie wystarczy na kąpiel w wannie, bo oznacza to opad w wysokości około stu litrów. Oczywiście takie ulewne opady stanowią największe zagrożenie dla terenów miejskich, gdzie duża część powierzchni jest pokryta materiałami, które nie pozwalają wodzie wsiąkać. A jeżeli jeszcze jakaś ulica biegnie obniżeniem terenu, to dalej pełni funkcje transportowe, ale przy takich opadach to już chyba w większym stopniu dla kajaków.
Bardziej długotrwałe opady mogą być związane z innym typem zjawisk ekstremalnych, jakimi są cyklony tropikalne. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku w czasie cyklonu Denise na wyspie Reunion w ciągu dwunastu godzin spadło tysiąc sto czterdzieści cztery milimetry opadu, czyli jeden metr i czternaście centymetrów. Dla dorosłego człowieka oznacza to wodę sięgającą po pas. Trzydniowy opad w trakcie cyklonu Gamede w dwa tysiące siódmym roku przyniósł blisko cztery metry wody. Tak dla porównania, powódź tysiąclecia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w Polsce powstała w wyniku trzydniowych opadów, których suma w Sudetach wyniosła około pięćdziesiąt centymetrów. Z pewnością warto jeszcze kojarzyć miejscowość Cherrapunji, gdzie w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku zanotowano najwyższy roczny opad, który wyniósł ponad dwadzieścia sześć tysięcy milimetrów, czyli mówiąc inaczej dwadzieścia sześć metrów. To mniej więcej wysokość siódmego piętra. Pamiętajmy jeszcze o parterze. No i jeżeli ktoś narzeka, że u nas ciągle pada, to dobrze, że nie odwiedzał Hawajów w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści. Na wyspie Oahu padało codziennie, ale warto zaznaczyć, że nie ciągle, przez trzysta trzydzieści jeden kolejnych dni. Także pamiętajcie, że zawsze może być gorzej.